Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie. To dla mnie przyjemność być tutaj z Wami. Zawsze jak myślę o takich spotkaniach, to robi mi się bardzo dobrze i miło. A to spotkanie jest na pewno wyjątkowe. Dziękuję za zaproszenie. Dzisiaj o dobrych słowach. Miłe słowa są jak plaster miodu, słodyczą dla duszy i lekarstwem dla ciała. Nie wiem, czy mieliście okazję kiedyś próbować plaster miodu, bo ja tak. Niesamowita rozkosz dla podniebienia. Lekarz doktor Alfred Adler zachęcał swoich pacjentów, by robili jeden drobny uczynek dziennie, na przykład powiedzieli komuś coś miłego. Okazało się, że podnosiło to zaskakujące efekty terapeutyczne. Dlaczego? Ponieważ chęć uszczęśliwiania innych również sprawia, że przestajemy myśleć o swoich problemach. A radosne myślenie, pozytywne słowa zwiększają poziom hormonów, hormonów szczęścia, serotoniny, dopaminy. I te hormony szczęścia wzrastają w mózgu, przez co wzmacnia się też nasz organizm, poprawia się nasze samopoczucie, podnosi się nasza odporność, czyli układ immunologiczny lepiej funkcjonuje, zwiększa się tak naprawdę ogólnie szanse na wyzdrowienie. Ale nie wiem, dlaczego tak jest, być może się ze mną tutaj zgodzicie, że dobre słowo, uznanie, pochwała bardzo rzadko znajdują wyraz w naszym takim codziennym życiu. Tak się jakoś dzieje, że zapominamy docenić dzieci nasze, które przyniosą do domu dobre oceny. Jakoś tak może niezręcznie nam podziękować na przykład żonie za dobry obiad, który mamy dzisiaj na stole, czy współpracownikom za dobrze wykonaną pracę. Okazuje się, że dobre słowa, które kierujemy do innych, mogą zdziałać o wiele więcej niż nam się wydaje. Słowa zachęty, pochwały i wdzięczności mają kolosalne znaczenie i wpływ na zdrowie. Wpływają na motywację, na zdrowo funkcjonujący układ nerwowy i odpornościowy oraz na proces zdrowienia i niezależnie od rodzaju choroby. Dobre słowa, drodzy Państwo, tworzą atmosferę zaufania, otwartości na relacje z Bogiem, ale też na relacje z bliskimi, na relacje z ludźmi. Faktycznie szczere wyrazy uznania mają niesamowitą moc, mogą zmienić życie człowieka.
I nie mówię to tylko dlatego, że gdzieś tam wyczytałam takie zdanie, ale doświadczam tego na co dzień. Kiedy przeprowadzono badania wśród kobiet, które opuściły swoich mężów, okazało się, że główną przyczyną ich odejścia, wiecie co było? Brak uznania, brak wdzięczności, brak podziwu ze strony męża. Najprawdopodobniej podobne badanie wśród mężczyzn wykazałoby podobne rezultaty. Często jesteśmy tak pewni lojalności swoich współmałżonków, że nie przychodzi nam do głowy podzielić, powiedzieć im, jak bardzo ich cenimy, jak bardzo ich kochamy, jak bardzo ich potrzebujemy. Drodzy Państwo, w naszych kontaktach, w naszych relacjach nie wolno nam zapominać, że wszyscy jesteśmy ludźmi i potrzebujemy czego? Potrzebujemy dobrego słowa, uznania i również pochwały. Również tego, że ktoś nas kocha, tego poczucia, że jesteśmy kochani i że możemy obdarzyć miłością innych. Jest to niezbędne, okazuje się, dla naszego zdrowia, jak witaminy, które spożywamy, jak wszystkie pierwiastki, które są niezbędne dla prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. <clears throat> U dzieci myśli kształtują się przede wszystkim na podstawie słów, które w ich otoczeniu oraz też na ich temat wypowiadają osoby znaczące, takie jak rodzice, rodzeństwo, opiekunowie czy również nauczyciele. Właśnie dlatego każdy z nas może mieć wpływ, wpływ realny na świat dziecka, czy to jest dwulatek, czy dwunastolatka, czy w zasadzie nawet i dwudziestopięciolatek, ponieważ nasze mózgi stają się w pełni rozwinięte około dwudziestego piątego roku życia. Wtedy płat frontowy staje się w pełni rozwinięty, pełni swoją funkcję, jeżeli chodzi o przewidywanie konsekwencji podejmowanych decyzji. Mniej więcej do tego wieku buduje się również tożsamość młodego człowieka. Dlatego warto otaczać nasze dzieci dobrymi słowami już od najmłodszych lat. I każda chwila jest właściwa, żeby wyrazić słowa zachęty wobec dziecka, pochwałę.
Karolina Lift, terapeutka z dziedziny neuro, neurologii, faktycznie od trzydziestu lat skutecznie pomaga odzyskiwać sprawność funkcjonowania mózgu osobom po ciężkich wypadkach czy udarach. Robi to poprzez różne ćwiczenia z nimi, to są głównie ćwiczenia umysłowe. I w swoich wieloletnich badaniach, pracach Karolina Lift wykazała, jak wielki wpływ na aktywność mózgu mają dobre słowa, pozytywne myśli. To one powodują układanie się ścieżek neuronowych w kształcie bogato rozgałęzionego drzewa. Natomiast złe słowa, negatywne myśli sprawiają, że połączenie synaps formują się skąpo i wyglądają jak uschłe, obumarłe rośliny. Możemy sobie to wyobrazić. Piękne drzewo, czyli te niezliczone ścieżki neuronów i skąpe, obumarłe drzewo. I najwięcej ścieżek neuronowych tworzy się w pierwszych dwunastu latach życia. I właśnie dlatego tak ważne jest, by niestrudzenie siać ziarna dobrych słów, słów zachęty, wrażliwości, które zrodzą miliony takich właśnie pięknych drzew. To zaowocuje w życiu takich młodych ludzi i przede wszystkim tak naprawdę te osoby, młode osoby, wchodząc w życie, będą miały dobre myśli o sobie, o innych, a przede wszystkim o Panu Bogu, o naszym Stwórcy. Tak jak powiedziałam, słowa kształtują tożsamość. Charakter i sposób wypowiadania słów wpływają na to, jak dziecko się rozwija. Ale to nie chodzi tylko o rozwój naszych dzieci. Pomyślcie również o swoich własnych relacjach, o tym, jak wy tworzycie pewne komunikaty, jak rozmawiacie z innymi. Wrócimy jeszcze na chwilę do dzieci. Okazuje się, że dzieci, które w domu, w szkole słyszą od swoich rodziców, rówieśników czy nauczycieli pozytywne opinie na swój temat, są też wzmacniane ich dobre zachowania, są o wiele bardziej efektywne w wykonywaniu różnych zadań niż te, którym ciągle się nakazuje i robi się coś pod groźbą kary. Co więcej, wypowiadane słowa To nie tylko jakieś fale dźwiękowe o pozytywnym czy negatywnym znaczeniu. Słowa mają też swój psychoemocjonalny i duchowy aspekt. Psychoemocjonalny i duchowy aspekt. Nie jestem w stanie rozwinąć tego tak, jakbym chciała, ale drodzy Państwo, Bóg nadał wypowiedzianym słowom ogromną moc kształtowania, kształtowania rzeczywistości. Dlatego również polecił nam, abyśmy myśleli tylko o tym, co prawdziwe, co poczciwe, co sprawiedliwe, co godne pochwały, prawda? Co jest cnotliwe. Jeżeli mamy właśnie taki sposób myślenia, to również to przekłada się na to, co wychodzi z naszych ust i jakie będziemy w ten sposób wypowiadali komunikaty. I to zachęca mnie, by rozmawiać z ludźmi w taki sposób, który będzie ich budował. Bez względu na to, czy to będzie mój mąż, czy moje córki, czy moi znajomi, czy dzieci moich znajomych. Wszyscy, każdy z nas potrzebuje dobrego słowa, potrzebuje zachęty, potrzebuje również słowa wsparcia w różnych okolicznościach. Teraz historia. Ostatnio usłyszałam historię pewnej dziewczynie, która stara, starała się o pracę. Na rozmowie faktycznie wypadła średnio, brak doświadczenia i trema zrobiły swoje, ale dzień później wysłała maila do szefowej firmy, w którym podziękowała za możliwość wzięcia udziału w rozmowie. Napisała także, że każde takie doświadczenie jest dla niej cenne, że nawet jeżeli nie zawsze jest udane, to ona czerpała i czerpie z tego bardzo dużo. Wiecie Państwo, że była jedyną, która wysłała taką wiadomość i zrobiła tym tak dobre wrażenie, że choć pracy nie dostała, szefowa poleciła jej innej firmie, gdzie poszło jej znacznie lepiej. No i znalazła tam właśnie pracę. Słowo dziękuję. Dziękuję to jedno z tych magicznych słów, które potrafi otworzyć drzwi serca ludzi, a czasami, jak słyszymy, pomaga też znaleźć pracę. Nic nie kosztuje, a może zdziałać cuda, prawda? Dlatego y, używajmy, używajmy, powtarzajmy to słowo jak mantrę.
Pewien e, doktor Martin Seligman, psycholog z Uniwersytetu w Pensylwanii, poprosił pewną grupę osób, prawie czterysta osób, by napisały list z podziękowaniem do osób, której nigdy wcześniej nie podziękowały, a są jej za coś bardzo wdzięczne. Wiecie, jaki był efekt? Efekt, tak można powiedzieć, drobnego gestu był odczuwalny, ponieważ uczestnicy badania deklarowali się, że czuli się o wiele lepiej, lepiej patrzyli na świat, na rzeczywistość, byli bardziej optymistyczni. Co najważniejsze, skutki u większości utrzymywały się jeszcze ponad miesiąc. To pokazuje, jak, jaka jest siła słowa dziękuję. Dziękuję nie tylko buduje i wzmacnia nasz optymizm, ale też rozwija empatię, redukuje poczucie złości, frustracji, zmniejsza niepokój, ułatwia nawiązywanie dobrych relacji z ludźmi. Okazuje się również, że w przypadku małżeństw naukowcy z Uniwersytetu Harvarda wykazali, że pary, które częściej sobie okazywały, czy okazują taką wdzięczność, uznanie, mają mniej, mniejsze problemy, ponieważ tak naprawdę nie boją się mówić o pewnych swoich problemach. Z kolei na przykład menadżerowie, którzy pamiętają, żeby podziękować, okazać wdzięczność swoim pracownikom, współpracownikom, mają bardziej zmotywowany zespół, który jest gotowy pracować więcej i wydajniej. Słowo dziękuję. Za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie względem was. Drodzy Państwo, nie rezerwujcie wdzięczności tylko dla rzeczy spektakularnych. Tych faktycznie w życiu doświadczamy nie tak często. Nawyk bycia wdzięcznym odnosi się przede wszystkim do tych drobiazgów, do tych codziennych różnych sytuacji, w których możemy powiedzieć dziękuję. I nie tylko słowo dziękuję, ale jestem wdzięczny, wdzięczna. Tak więc na koniec okazuje się, drodzy Państwo, że nasze szczęście i dobre samopoczucie zbudowane jest właśnie nie z rzeczy wielkich, ale tych drobnych, tych drobnych, które przydarzają się nam każdego dnia. Wiecie, kiedy ja kładę się do łóżka spać, myślę o tym, za co ja jestem wdzięczna. Oczywiście w ciągu dnia próbuję również wyrazić swoją wdzięczność innym osobom.
Pamiętajmy, to nieszczęście czyni nas wdzięcznymi, ale wdzięczność czyni nas szczęśliwymi. Spróbujmy zatem dostrzec zalety drugiego człowieka. Popatrzmy na innych. Te wszystkie słowa wdzięczności, relacje z innymi pomagają nam, drodzy Państwo, tworzyć bardzo dobre kontakty. Ale pamiętajmy również o relacji i wdzięczności do Pana Boga, bo widzicie, tutaj mamy tą pionową i poziomą relację. Relację z Bogiem i relację z tymi, którzy nas otaczają. Spróbujmy zatem, tak jak powiedziałam, zauważyć zalety drugiego człowieka. Pomyśleć o nim. Potem szczerze i tak uczciwie dawajmy wyraz uznaniu, powiedzmy miłe słowa, a próbujmy z taką serdecznością i powiedzmy coś miłego. To doda innym zdrowia, radości i zadowolenia. Ale co więcej, zobaczycie, że również i wam. Życzę tego wam bardzo serdecznie. Dziękuję za wysłuchanie, a teraz zanim przemiły Zygmunt wstanie i będzie grał, to zapraszam was do tego, abyście powiedzieli sobie coś miłego. Dziękuję bardzo.